Prezentuję teraz Wam wydajność tego oto tableta w świeżo zainstalowanych dwóch programach, które ściągnąłem przed chwileczką, Quadrant Standard Edition oraz antutu Benchmark. Uruchomimy sobie najpierw antutu. Chyba można go tylko uruchomić w trybie takim stojącym. Tak więc pomniejszymy troszeczkę. Test. Teraz zobaczymy, jaka jest wydajność tego urządzenia. Ok, już jest końcówka testu antutu. Poczekajmy jeszcze chwileczkę. Mamy tu czterdzieści siedem F P S-ów, czterdzieści cztery. Ok, nasze urządzenie widać plasuje się tutaj pomiędzy Samsungiem Galaxy S cztery przed urządzeniami takimi jak Samsung Galaxy Note trzy. Nie ma się co dziwić, ta rozdzielczość ekranu, jaka jest tutaj zainstalowana w naszym, e, tablecie, e, potrzebuje naprawdę ogromnej mocy obliczeniowej, żeby obsłużyć, e, tą rozdzielczość, jaką tutaj mamy zamontowaną. Spójrzmy jeszcze sobie, jak, wy, jak wygląda nasz wynik. Postaram się może przybliżyć, tak będzie łatwiej. Może komuś będą przydatne te parametry. Ok, nie traćmy więcej czasu. Przejdźmy sobie jeszcze do drugiego programu, który ściągnąłem dla Was, Quadranta. Pełny benchmark oczywiście.
Ok, wynik jaki uzyskaliśmy dziewiętnaście tysięcy siedemset siedemdziesiąt dwa, jak widać. Tak więc jeżeli chodzi o wydajność, to tutaj H T C X jeden czy inne produkty pozostały daleko w tyle. Całkowity wynik mamy tutaj na dole, o, w ten sposób. Jeżeli ktoś chciałby sobie do czegoś porównać, to oczywiście dlatego prezentuję. Jestem przekonany, że wyniki, które tutaj są zaprezentowane, nie wiem, czy jeszcze możemy tu coś zobaczyć, ale chyba nie. Tak więc możemy spokojnie stąd sobie wyjść. Jestem przekonany, że te wyniki, które zaprezentowane zostały w tych tu oto programach testujących, w pełni zadowolą wszystkich tych, którzy wymagają maksymalnej wydajności procesora, karty graficznej oraz pamię-, oraz pamięci RAM.